Jarku, tak wspaniały produkt jak BTR Systems, niesamowicie chwalony podczas targów w Kielcach, zasługuje chyba na to, aby oglądał go cały świat. Jakie są plany ekspansji na ten produkt?
No Mateusz, masz rację. W zasadzie w naszym zamyśle to było pójść dwutorowo. Po pierwsze dostarczyć coś jako pierwsi w Polsce na rynek polski, no bo faktycznie ten produkt może być dostępny z importu, ale my chcieliśmy odwrócić pewien trend tym produktem. Nie tylko nas jako Blachotrapez, ale w ogóle jako firmy polskie zaistnieć szeroko z wysokiej jakości produktem, z wysoką wartością dodaną i technologią na rynkach zagranicznych. I to nie tylko tu w krajach ościennych, nie tylko za najbliższą zagranicą, ale zupełnie tam, gdzie nas jeszcze nie ma, za oceanem, za Morzem Śródziemnym, zupełnie do tej pory kierunkach dziewiczych.
No właśnie, wspominasz o kierunkach takich jak Ameryka. Przed momentem spotkałem tutaj Denego, który powiedział mi, że przyleciał specjalnie na te targi, specjalnie po to, żeby BTR Systems zobaczyć na targi do Kielc.
No dokładnie tak. Danny jest akurat człowiekiem, którego spotkałem w Stanach i zaraziłem go tym produktem. Mówi, że to jest w ogóle fantastyczna sprawa. Produkt trwały, produkt odporny, szczególnie tam na uderzenia gradu, na wiatr. To szczególnie jest bardzo potrzebne na południu Stanów, w okolicach Alabamy, Florydy. Tam jest wielka szansa, żeby z tym produktem zaistnieć, ale to nie tylko Stany Zjednoczone. My mówimy sobie, a może inne kraje, może inne kontynenty. Dlaczego nie Afryka?
Dlaczego?
Dlaczego nie Nigeria? Dlaczego nie Kenia? Dlaczego nie Republika Południowej Afryki? Ten produkt ma tam szansę zaistnieć.
Zaskoczyłeś mnie troszeczkę. Po co w Afryce dach z posypką?
Dokładnie z tych samych powodów jak w Stanach Zjednoczonych na południu, czy w Polsce nawet. Po pierwsze, produkt się wyróżnia. Po drugie, świetnie wygląda. Dla tych, których nie tylko właściwości samego produktu są ważne, ale design, otoczenie jest istotne, ale tam również, gdzie jest wybrzeże, gdzie jest ocean, silne wiatry potrafią to, co jest lżejsze, zabrać ze sobą. Ten produkt się broni zarówno swoją jakością, jest to połączenie lekkości, trwałości, odporność na gradziny, odporność na wiatr, wszystko w jednym. I w tych krajach, w których nam się wydawało, że niekoniecznie by zaistniał, on już jest, a my tylko chcemy po prostu wejść z czymś nowym, z czymś lepszym nawet, mogę powiedzieć.
Badania wskazują, że faktycznie jest to produkt idealny na różne warunki. To, o czym tutaj rozmawiałem z wieloma klientami, to, o czym mówią ludzie, którzy przyjechali tutaj z zagranicy i których właściwie dzieli dużo, bo dzieli to, że w jednych miejscach jest ogromny wiatr, w innych jest zimno, w innych jest mnóstwo śniegu, a w innych po prostu słońce praży. Ten produkt nadaje się praktycznie do wszystkich warunków.
Pierwsze ślady ludzkości na Ziemi zapisane gdzie są? Na ścianach jaskiń. Materiał skalny jest zawsze i był postrzegany jako najlepszy i najbardziej odporny na wszystko to, co nas otacza, na całe otoczenie przyrody. Na wiatr, na deszcz, na śnieg, na grad, na ogień, na ogień. Więc tak naprawdę mamy coś, co może zaistnieć na każdej szerokości geograficznej i powiedzieć, mamy wszystko w jednym. W każdym miejscu na świecie się sprawdzi i spełni swoją rolę. Tam, gdzie musi chronić przed ogniem, nie ma problemu, nie ma szansy, żeby się cokolwiek zapaliło. Bo bardzo często jest tak, że ogień jest przenoszony nie z elewacji na elewację, ale właśnie z dachu na dach. I to od dachu zaczynają się pożary. W miejscach, które są suche, takich jak równiny w Stanach Zjednoczonych, ten dach świetnie się spełni swoją rolę. W miejscach, gdzie są silne wiatry, dobrze zainstalowany, świetnie spełni swoją rolę. W miejscach, gdzie uderzają kule gradowe o dużej średnicy, świetnie się sprawdzi, bo nie będzie wgnieceń. Skała na powierzchni stali spełni swoją rolę w każdych warunkach. I zarówno jako izolator, i jako warstwa ochronna przed tym, co może mu zaszkodzić.
To naprawdę ogromny powód do dumy, że mamy taki produkt, że mamy jako jedyny producent w Polsce produkt, który spełnia normy właściwie z całego świata. Dziękuję, Jarku.
Dziękuję bardzo.